Heniu, mam takie pytanie, bo to nie chodzi o reklamę, tylko po prostu czy był progres pod kątem naszych suplementów jako dodatku do treningu i do karmienia i do twojego planu działania, plus u kolegów, którym polecałeś ewentualnie suplementy. Czy progres był, czy było to w miejscu?
Nie, nie. Każdy hodowca, który ze mną współpracował, bo miałem powiedzmy tak, tu u siebie w oddziale trzech hodowców leciało, którzy mówili mi, no ja bym też może spróbował.
Aha.
No to nie ma problemu, ja to mam rozpisane według waszych tam wskazówek, ja tam jeszcze te swoje 5 groszy mam datami, znaczy niedziela, poniedziałek, wtorek, rozumiesz, do południa wieczorne karmienie, do południa pojenie i pojenie wieczorne.
I bardzo dobrze, tak, tak, tak.
Wszystko to jest rozpisane na każdy dzień, na rano, wieczór. A produkty były od was, ale to tam było napisane co, ile, czego. No i ci, którzy, jak się to mówi, ze mną współpracowali, bardzo fajnie lecieli. Tak samo kuzyn mój też tam leci w oddziale tu koło Pszczyny. Co już dawno nie wie, jak się to mówi, być wyżej, to w tym roku w oddziale skończył w typowanych na czwartym miejscu.
No to super, no to blisko pudła.
No to blisko, blisko pudła. W rejonie dużo, dużo se poprawił.
Czyli goni ciebie.
W lotach gołębi starych w ziemi pszczyńskiej, bo ja lecę w ziemi cieszyńskiej, on leci w ziemi pszczyńskiej. On jest w 20 na 350 ludzi.
Okej. No to super.
Jest to wynik fajny.
Fajny wynik.
Następny przykład, mam kolegę tutaj w oddziale Bielsko-Biała, jakbyś otwarł pierwszych 5-6 lotów, otwiera listy, drugi gołąb, 70% w konkursie. Ja mówię, Jezus, co się robi, jak długo on to wytrzymie? No ale w pewnym momencie może chciał poprawić, ale już tego ze mną nie konsultował, może już potem, wiesz, ta ambicja go, bo pierwsze miejsce w oddziale przed całą elitą, nie?
Tak, tak.
No to jest to fajnie, bo to człowieka motywuje.
No my też jesteśmy z tego zadowoleni, że są progresy.
No. No.
Natomiast Heniu, jak ty teraz widzisz ten okres odbudowy po sezonie gołębi dorosłych? No i wiadomo, zaraz koniec gołębi młodych. Jak widzisz te działania, bo wiadomo, one są wyeksploatowane, pomimo też, że warunki atmosferyczne były dużo lepsze niż poprzednie sezony, To też są wyeksploatowane, trzeba to odbudować.
No przede wszystkim to powiedzą wszyscy i ja to też powtórzę, dobre mieszanki. Ja tu lecę na MDM-ie w większości do tego, jakie karmy. Rozpłodowa, lotowa, jeszcze w dowce mam junior odchowową dokupuję do tego, bo tam jest dużo grochów, jest dużo białka w tym i drobne grochy.
Mhm.
One to lubią. I do tego tą dietę Boster, to jest ta wysoko, no jak to się, proteinowa, nie?
Proteinowo, no.
Proteinowa. No i do tego jeszcze powiedzmy ostropest, siemię lniane, rzepak, nie? Tych rzeczy energetycznych dodaję. No wiadomo, te aminokwasy to też jest podstawa.
Tak, podstawa.
Przynajmniej dwa razy, tak, dwa razy w tygodniu te aminokwasy.
Budulca, no.
Białko.
Białko, tak, tak.
Białko tak samo na karmę, nie? No i to tak, wiadomo, że nie codziennie, bo to by człowiek, <laughs> jak się to mówi, przedobrzył wszystko, nie? Ale raz, dwa razy w tygodniu, co drugi dzień, raz dam to, za 2 dni dam co innego, nie? Czy oleje, tak samo.
Tak, tak.
Oleje tak samo muszą iść. No i tak to wygląda cały sezon. A u mnie po lotach starych, żem gołębie rozdzielił na tydzień, bo ja robię tak, że od razu w jesieni zmieniam pary na przyszły sezon. To, co miało, jak się to mówi, podejrzany wynik lotowy, out.
Okej.
To, żem usunął 9 starych samców, nie?
<laughs> To już pokazałeś, tak. Tak.
Znaczy, oczywiście, bo to jeżeli dwulatek mi robi 9, a trzylatek mi robi 4, no przecież ja nie będę czekał, aż on będzie miał 6 lat, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Przecież, a widzisz, jaki ja mam duży gołębnik, ile ja mam miejsca w gołębniku. No więc jest obowiązek, no, ostrej selekcji, nie ma zmiłuj. I to, że gołębie są przeparowane, na przyszły rok te pary już się znają z tego sezonu, nie? Odchowują młódki, bo każda para ma jeden, a w niektórych nawet gniazdach jest dwa, bo tam jeszcze, jak się to mówi, zawsze ktoś coś chce do siebie, bo ja dla siebie później gołębi nie zostawiam, bo tak mam za dużo gołębi lotowych, no. I tak to wygląda.
No a później jak to widzisz, miesiąc grudzień, styczeń?
Mariusz, u mnie jest tak, chłopcy mi się tutaj, moi koledzy dziwią, co ja robię, że ja gołębi nie rozwieram całą zimę.
Mhm.
U mnie do końca października będą gołębie latały. Tam na tym pasmie codziennie od rana do wieczora, nie obloty, Mariusz, one mają otwarte gołębniki.
Czyli ile razy w tygodniu? Codziennie obloty.
Ja tam mam stracha zrobionego, widzisz, tam taki niebieski stoi.
Aha. No widzę, widzę.
One na nim wiszą te płyty CD. Bóg mi świadkiem, od wiosny jak żem go postawił, a jastrząb nie wziął gołębia. A kolega tu mieszka za górką 500 metrów ode mnie. 7 na wiosnę?
7 samców.
7 samców mu skasował jastrząb.
No to nieźle.
A u mnie ani jednego. A jesteśmy, powiedzmy, jakbyś tu na górce stanął, to widzisz do niego na plac i do mnie na gołębnik. Tak to jest, no.
Czyli masz taki sposób na to.
Mam taki sposób. I nie rozwieram gołębi samic od samców, Mariusz, tylko te gniazda są zamknięte, że one nie wchodzą na miskę. Siedzą z przodu tej gniazda do końca stycznia. Ja rozwieram gołębie na 3 tygodnie w lutym. Przed parowaniem.
Okej.
Koniec. Tak to jest u mnie. I jajek nie ma, bo go do Jezus jakby ich puścił razem, to są jajka przez calutką zimę. U mnie jajko się nie zniesie. Takie mam te gołębie, może od lat już tego ich nauczyłem, nie?
Nauczyłeś i w tym momencie jest adaptacja, prawda? Słuchajcie, dziękujemy bardzo Heniowi za poświęcony czas. Dziękujemy wszystkim za to, że oglądacie też Studio Hodowcy. <clears throat> My niebawem też u Henia jeszcze będziemy, bo będziemy rozmawiać o treningu jeszcze, o innych rzeczach. Może Heniu coś poradzi
Może coś wykombinuję, może są jakieś przemyślenia nowe będą, bo potem może kategorie jakieś wyjdą, może tam gdzieś coś się jeszcze gdzieś zdarzy, bo u nas w oddziale jeszcze nie ma obliczonych kategorii wyników Mistrzostw Polski.
dla... Tak. Także będziemy... No i wiadomo, analiza wyników.
No to jeszcze trzeba będzie zrobić całą przegląd tego i wtedy podsumować sezon do końca, ale mogę powiedzieć, że ogólnie jestem z sezonu zadowolony, straty minimalne, no więc życzyłbym każdemu hodowcy, żeby jego stado się nie przedzieliło na 50, a nie gdzieniegdzie nawet na 70% w lotach gołębi młodych, a w starych też na 30-40%, bo wtedy hodowca zostawia w gołębniku to, co zostało, a nie to, co wyselekcjonował.
Tak, tak.
I to nie prowadzi do niczego dobrego, bo zostaje, a nie zawsze to dobre.
Dokładnie.
No.
To dziękuję bardzo. Dzięki za odwiedziny.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowczynie. Dobry lot.
Dobry lot.